Witam ponownie w Upwards i zapraszam na trzeci już odcinek spółek ciekawych technicznie. Tym razem po wtorkowej sesji pierwszego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Spółki ciekawe technicznie to cykl, w którym przedstawiam Wam na wykresie takie okazje inwestycyjne, które mają szansę urosnąć w dniu kolejnym, ale również takie spółki, na które należy uważać, bo może tam być niebezpieczny zjazd do dołu. Zanim jednak zacznę, oczywiście zapraszam Was do mojej grupy premium na stronie w w w kropka upwards kropka p l kropka biz. Możecie sprawdzić, w jaki sposób dołączyć do abonentów tej grupy. Przypominam, że teraz możecie wykupić pierwszy miesiąc ze zniżką dziesięć złotych, czyli zapła-, zamiast zapłacić czterdzieści dziewięć złotych, pierwszy miesiąc będzie Was kosztował tylko trzydzieści dziewięć złotych. Zapraszam gorąco i już przechodzę do wykresów. Na wykresie widzimy Eurocash, ale to nie o nim dzisiaj będzie mowa. Najpierw zajmiemy się takimi spółkami, które w dniu dzisiejszym wygenerowały na zakończenie sesji młot, czyli pozytywny impuls, który może dać większe wzrosty. Pierwszą z takich spółek jest Aplisens. Aplisens, jak widzimy, porusza się długoterminowo w kanale wzrostowym. Jest to tak właściwie klin, e, zwyżkowy, ponieważ nie jest to jakiś idealny kanał. Na dzisiejszej sesji po kilku mocnych spadkach nastąpiło na koniec, na sam koniec odbicie, które może teraz ponownie kończyć korektę spadkową. Teraz można spodziewać się wzrostów przynajmniej do E M A dwieście na trzynaście przecinek dwadzieścia, a następnie do trzynaście pięćdziesiąt, gdzie jest E M A dwadzieścia jeden. Zobaczcie, że ta E M A dwadzieścia jeden jest tutaj bardzo silna, to ona spychała kurs na coraz niższe poziomy. Dopiero kiedy nastąpi jej silne wybicie, spodziewam się kontynuacji wzrostów tutaj do tej linii, czyli do poziomu czternaście przecinek pięćdziesiąt, a docelowo nawet do długoterminowej linii trendu wzrostowego, która jest na piętnaście przecinek dziesięć złotego. Ale to już w nieco dłuższym terminie. Kolejna spółka z formacją młota na koniec sesji to jest Dębica. I tutaj zobaczcie, jaki ten młot jest pokaźny, bardzo długi. Tutaj jeszcze można wyrysować, już dla Was to rysuję, już nie będę przypominał, że rysuję zawsze wykresy na Waszych oczach, żebyście widzieli, jak one powstają, co tu może się wydarzyć. Zobaczcie, dzisiaj mamy odbicie, wprost idealne odbicie od dolnego ograniczenia bieżącego kanału spadkowego, w którym porusza się cena.
Może to być początek zapowiadających się wzrostów, najpierw w kierunku górnego ograniczenia tego kanału wzrostowego na siedemdziesiąt pięć przecinek czterdzieści złotego, a później do E M A dwieście na siedemdziesiąt osiem złotych. To już jest silny opór i tutaj należy się zastanowić, czy nie zrealizować swoich zysków. Kolejna spółka to jest Klabater. Klabater jest w długoterminowym trendzie spadkowym. Nastąpiło tutaj nawet wybicie dołem z kanału spadkowego, które to zostało później przetestowane, ten kanał od dołu. Sekundkę, już ja go tutaj dokładnie narysuję, o coś takiego. Został tutaj do-, dokładnie przetestowany od dołu, poziom ten został odrzucony. Na dzisiejszej sesji byki również próbowały odbić na północ, powstaje świeca młot, która może dać impuls do dalszych wzrostów. Co tutaj zachęca do kupna, to wskaźniki, które są na samym dole i to właśnie one mogą zainicjować nową falę wzrostową. Jednak y, przypominam, że tu trwa cały czas trend spadkowy, zalecam także stop loss na jeden przecinek dziewięćdziesiąt siedem w przypadku, jeśli kurs miałby ponownie zawrócić na południe. Kolejna spółka, która zanotowała ostatnio bardzo silne spadki, a na koniec odbija od mocnego wsparcia, które jest na wysokości pięćdziesięciu pięciu złotych i jednocześnie generuje dosyć pokaźny młot. Mówię o spółce Polenergia. Dzisiejsze minimum to pięćdziesiąt pięć złotych i właśnie odbicie tu od bardzo silnego wsparcia. Na koniec sesji kurs wyciągnięty jest na pięćdziesiąt siedem przecinek dziewięćdziesiąt złotego. Dlatego teraz można spodziewać się kontynuacji wzrostów. Najpierw tutaj do tego lokalnego dołka, który jest na sześćdziesiąt trzy złote, a długoterminowo nawet do tej linii trendu wzrostowego, która została tu wybita dołem. Jest to jednocześnie E M A dwadzieścia jeden na siedemdziesiąt przecinek sześćdziesiąt złotego. To tam właśnie teraz powinna podążać cena. To jeśli, jeśli chodzi o formację młota. Spojrzymy jeszcze sobie na spółkę M L G.
M L P Group, skrót M L G, zobaczcie, tworzy nam się teraz taka wzrostowa świeczka D O I i tu jednocześnie trwa bardzo długi czas już konsolidacja. Ale teraz należy zauważyć, że jesteśmy na dolnym ograniczeniu tej konsolidacji, dlatego teraz może tworzyć się tutaj właśnie sygnał kupna. Wskaźniki są bardzo nisko, dlatego można spodziewać się wzrostów w okolice siedemdziesiąt pięć przecinek sześćdziesiąt złotego do E M A dwieście, a docelowo tu do siedemdziesiąt osiem złotych lub nawet wyprzedzając, przedłużając tą linię do okrągłego poziomu osiemdziesięciu złotych. Jeszcze kilka spółek, które na dzisiejszej sesji wygenerowały sygnał objęcia hossy, mają potwierdzony ten sygnał objęcia hossy. Jedną z takich spółek jest jedenaście bit, a więc jedenaście bit. Na dzisiejszej sesji mocne odbicie od wsparcia, jakie tworzyła E M A dwadzieścia jeden na pięćset pięćdziesiąt pięć przecinek pięćdziesiąt złotego. Wcześniej kurs odbił od pięćset czterdzieści cztery złotego. Co prawda powstał dosyć długi cień od góry, ale uważam, że to będzie tylko taki teraz ponownie mała konsolidacja przed atakiem na pięćset dziewięćdziesiąt złotych i następnie przed dalszym atakiem na wyższe poziomy w kierunku sześćset i sześćset pięćdziesiąt złotych. Wsparcie to właśnie pięćset czterdzieści cztery złote. Kolejna spółka, Bloober Team. Tu już jedziemy mocno do góry. Na dzisiejszej sesji przebicie E M A dwadzieścia jeden, która teraz stanowi wsparcie na wysokości szesnaście przecinek dziesięć złotego. Wzrosty mogą być kontynuowane do E M A dwieście na siedemnaście przecinek sześćdziesiąt złotego. Dopiero po jej potwierdzeniu spodziewam się retestu linii trendu spadkowego na dziewiętnaście przecinek pięćdziesiąt złotego. Kolejna spółka, Bowim, przepraszam, bo nie to mi się załadowało na wykres. Mamy już Bowim, mamy tutaj objęcie hossy, mamy wybicie tego ostatniego lokalnego szczytu, co oznacza, że teraz kurs podąża dalej na północ. Bardzo silnym oporem jest ta linia trendu spadkowego obecnie na dziesięć przecinek dwadzieścia osiem złotego i dopiero jej pokonanie otwiera tak naprawdę drogę do byków na wyższe poziomy na jedenaście pięćdziesiąt i dalej w kierunku czternastu złotych. Zatem należy tutaj uważać na tą linię trendu wzrostowego, ale jej przebicie będzie bardzo pozytywne dla dalszego kursu tego waloru. Jeśli jesteśmy przy stalówkach, Stal Profil.
Również w dniu dzisiejszym przebicie E M A dwadzieścia jeden. Teraz celem jest E M A dwieście na dziesięć przecinek sześćdziesiąt. Następnie linia trendu spadkowego na jedenaście złotych. Tutaj uważam, że jest pierwszy cel dla byków i tutaj będzie można realizować przynajmniej część swoich zysków. Przebicie tej linii trendu wzrostowego będzie również bardzo pozytywne. Co ważne, od kilku dni, dokładnie dzisiaj trzecia sesja, pojawiła się pozytywna dywergencja, która tutaj sugeruje właśnie początek nowych, większych wzrostów. Po stalówkach płynnie przechodzimy do kolejnej spółki. Jest to Ekopol, Górnośląski Holding. Tutaj widzimy, że trwa bardzo wąska konsolidacja między wsparciem na dziewięć dwadzieścia poprzez E M A dwieście na dziewięć sześćdziesiąt dwa, natomiast oporem jest E M A dwadzieścia jeden na dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt osiem złotego. Dzisiaj jednak kolejna mocna dosyć sesja popytowa. Przebija ona ostatnie tutaj te świece. Wszystkie one pozostawiają po sobie długi cień od dołu, który sugeruje, że mogą nastąpić tutaj również silniejsze wzrosty. Oczywiście celem będą te ostatnie szczyty na poziomie dwunastu złotych, a dalej ten poziom, czyli trzynaście przecinek siedemdziesiąt złotego. I jeszcze jedna spółka z tych pozytywnych, jest to P C C Rokita. Również widzimy, że na dzisiejszej sesji zostaje pokonany ostatni szczyt, jakim, <clears throat> jaki był tutaj na wysokości osiemdziesiąt osiem przecinek czterdzieści złotego. Dla dalszych wzrostów będzie bardzo ważne przebicie tej E M A dwadzieścia jeden na osiemdziesiąt dziewięć trzydzieści. Wówczas otwiera się droga w kierunku, i teraz uwaga, tej niebieskiej linii trendu spadkowego, poprowadzonej po ostatnich tutaj szczytach. I jest to poziom dziewięćdziesiąt sześć złotych. Także do tego rejonu myślę, że wzrosty będą bezpieczne. I na tym kończymy spółki pozytywne, które mają szansę na dalsze wzrosty. Teraz kilka spółek tych negatywnych, na które należy uważać, ponieważ kurs może tutaj niebezpiecznie zawrócić na południe. Pierwszą z nich jest Coalenerg, który dalej porusza się w trójkącie i uwaga, widać, że tutaj już działa opór, jakim jest E M A dwadzieścia jeden na dwa przecinek dwadzieścia siedem złotego i z tego poziomu cena ponownie zaczyna odwracać się na południe. Wsparciem cały, jest, cały czas jest ta niebieska linia, czyli dół trójkąta na jeden przecinek sześćdziesiąt trzy złotego.
Harami spadkowe dzisiaj pokazało się, przepraszam, takie przerwy, tylko ja tutaj sprawdzam właśnie spółki, które mam dla Was przeanalizować. Harami spadkowe pokazało się dzisiaj na Kodeaddic na koniec sesji, to znaczy, że ta świeca dzisiejsza praktycznie przykrywa wczorajszą świecę wzrostową. Dlatego też należy uważać, ponieważ tu może nastąpić jeszcze przebicie w dół. Wsparciem jest E M A dwadzieścia jeden, dopóki kurs jest powyżej, uważamy, że jest ona bezpiecznie, bezpieczna, ale zalecam jednak ostrożność. Następna spółka to Trakcja. Na trakcji dzisiaj pokazała nam się spadająca gwiazda. Mamy odbicie od E M A dwadzieścia jeden, które jest na jeden przecinek siedemdziesiąt osiem. Jest to, jak wynika z tego, bardzo silny opór. Teraz można spodziewać się kontynuacji spadków i już patrzymy. Mocne wsparcie stanowi ta niebieska linia poprowadzona po ostatnich dołkach. Jest ona na poziomie jeden przecinek sześćdziesiąt dwa złotego. Natomiast na spółce Harper tworzy nam się taki wisielec. Jest to również dosyć negatywny sygnał. Uwaga tutaj na E M A dwadzieścia jeden na poziomie siedem przecinek czterdzieści siedem. Jednocześnie to są ostatnie lokalne dołki. Ta świeca, mimo tego, że na wskaźnikach powoli zaczynają one odbijać na północ, uważam, że jest bardzo negatywna i tu może rozpocząć się kolejny, kolejna fala spadkowa. I to by było tyle, co przygotowałem dla Was na dzisiaj, na podsumowanie sesji wtorkowej. Na kolejne podsumowanie zapraszam już po sesji środowej. Dziękuję bardzo za uwagę. Do zobaczenia. Cześć.